Hej, hej, witam w serii filmów, w której pomogę Wam zaplanować Wasz pierwszy albo kolejny ogród warzywny. Jest luty, niedługo wiosna w pełni, więc jest to dobry czas, żeby sobie usiąść z kartką i zaplanować taki swój warzywnik. Ja się nazywam Joanna Bilska i od ponad dziesięciu lat uprawiam ogród działkowy w okolicy Wrocławia. Jest to bardzo mały, niewielki ogród, niecałe trzysta metrów kwadratowych powierzchni. W mediach społecznościowych działam pod nazwą Ogrodnicza Obsesja i w swoim ogrodzie eksperymentuję z założeniami permakultury i testuję różne rozwiązania. Preferuję takie uprawy naturalne, uprawy z jakimś minimalnym użyciem chemii albo wcale najlepiej, tak żeby nie szkodzić i żeby po prostu zgodnie z tymi zasadami permakultury taki ogród sobie planować. I aktualnie w moim ogrodzie eksperymentuję, jak możecie zobaczyć tutaj na kanale, z zakładaniem ogrodu leśnego. Natomiast mam wiele już też doświadczenia z uprawami warzyw, z takim, można powiedzieć, tradycyjnym lub trochę mniej tradycyjnym warzywnikiem i tą wiedzą właśnie pragnę się teraz podzielić. Opowiem w tej serii filmów o wszystkim, co biorę pod uwagę, tworząc taki swój plan warzywnika. I, i do stworzenia tego planu wystarczy Wam zeszyt, najlepiej A cztery, taki troszeczkę większy i długopis. Można oczywiście robić ten plan i, i te wszystkie notatki sobie gdzieś tam na komputerze, ale wystarczy zeszyt i długopis i będzie to taka aktywna praca. Jako rezultat, jeżeli będziecie ze mną tutaj działać, wyjdziecie swo- ze swoim planem na ten sezon. Jak, jak, w jakich, jakie to będą filmiki, jakie punkty będę po kolei omawiać? Po pierwsze, pierwszy to będzie o analizie potrzeb. Drugi filmik będzie traktował o określeniu powierzchni naszego warzywnika. Niezależnie od tego, czy on jest duży, czy mały, tutaj będzie o tym mowa. Trzeci o wyborze upraw. Zaczniemy, zaczniemy tworzyć tutaj taką już swoją listę bardziej konkretnie w dwóch etapach. Czwarty filmik to będzie wstępny plan, taki wstępny szkic, z którego wyłoni się nam całego naszego ogrodu, tej powierzchni, którą mamy, gdzie zobaczymy, gdzie nasz ten ogród warzywny jest. Piąty filmik to będzie o warunkach i zależnościach takich środowiska, o terenie, trochę o operowaniu słońca, wiatru, o glebie, co wziąć pod uwagę. Szósty filmik to będą metody zestawiania roślin, więc takie tematy jak alelopatia, zmianowanie, I tutaj będę o tym ten temat trochę rozwijać. Siódmy filmik to będzie o roślinach wspierających, czyli co tam polecam dorzucić do warzywnika, co niekoniecznie jest warzywem, ale właśnie wspiera i współgra. Ósmy to będzie już o tym, jak chcemy to zaplanować, co po sobie, na co zwrócić uwagę, żeby ten plan był dobry, wydajny, taki na cały sezon, nie tylko tam na pierwsze kilka miesięcy. I poruszę tutaj też temat ściółkowania, bardzo mi bliski temat i coś, do czego bardzo zachęcam. No i dziewiąty, ostatni, to będzie finalizacja naszego planu, takie podsumowanie. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Nie będę w tym, w tej serii mówić o, konkretnie o tym, jakie warzywa z jakimi dobrze współgrają, co z czym dokładnie zestawiać, marchewka z cebulą i tak dalej. Może jako przykład, ale nie będę konkretnie tego rozwijać. Takie zestawienia są szeroko dostępne w, w przeróżnych publikacjach w internecie czy w publikacjach na piśmie, także jest tego sporo i każdy też musi sobie konkretnie przeanalizować, czego on chce, co wy dokładnie chcecie mieć. Natomiast zapraszam do komentowania pod filmikami tymi tematycznymi, zapraszam do zadawania pytań. Czy ja odpowiem, czy ktoś tutaj ze społeczności odpowie, bo jest was bardzo dużo, jesteście bardzo też, macie duże doświadczenie, część z was tutaj też się udziela. Także zachęcam do dyskusji i do komentowania pod filmikami, czy jeśli będą dodatkowe pytania, coś trzeba by rozwinąć, czy właśnie coś, czego nie ma na tym filmiku z racji tego, że po prostu nie miało tego tam być, ale jest związane, coś chcecie rozwinąć. Także mam nadzieję, że seria się przyda na takim tutaj przedwiośniu. Filmiki będę wrzucać co kilka dni, więc w niedługim czasie, jeżeli będziecie ze mną pracować, możecie taki plan sobie stworzyć. Bardzo serdecznie zapraszam.